Wow! Cóż za piękna pogoda dzisiaj jest! Ptaszki ćwierkają, no idealnie po prostu. O kurczę, już, już jest, już jest dosyć późna godzina. Lakuś pewnie już wstał, muszę naszykować mu jedzonka, śniadanka. O, cześć synku!
Siema, siema. Siema, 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 tata.
Co tam, jak tam? O, znów nie posprzątałeś pokoju, kurczę, Lakuś. Czemu ja zawsze muszę za tobą sprzątać?
Juhu, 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 huhu, ale fajnie.
Chodź. Chodź, Lakuś, chodź, Lakuś, w ogóle mam dla ciebie śniadanko pyszne. Jak chcesz, proszę bardzo. O, tutaj kolejna w ogóle porcja płatek śniadaniowych, proszę bardzo.
Mm.
E, okej, dobra. A gdzie w ogóle...
Niam, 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 niam.
Brum, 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 brum. Cieszysz się, że idziesz do przedszkola, Lakuś?
No, no ciekawe, co dzisiaj mi dadzą tam na śniadanie.
Wow, G-Playek!
Co nie?
Ej, halo, G-Playek! Ej, G-Playek, gdzie idziesz? Ej, G-Playek! Halo, halo, G-Playek!
Co G-Play tam był? Siema, G-Play!
Ej, nie usłyszał mnie, czemu? Ej, dziwne, w ogóle poszedł.
No właśnie nie wiem.
Poszedł w ogóle tak jakby, tak jakby mnie udawał, że nie, nie, może mnie nie słyszał, nie wiem, może słuchawki miał, o, słuchawki miał na uszach, słuchał jakiejś muzyczki na pewno.
Kurczę.
Okej, dobra, o, już jesteśmy, ty trochę się spóźniłeś, Lakuś, dzisiaj.
Szybko, szybko, tata, szybko, szybko. No właśnie spóźniliśmy się.
No, dobra, pani, pani przedszkolanka już na ciebie czeka, o, zobacz, tylko na to, jest.
Dawaj szybko, musimy iść. Dzień dobry.
No i tutaj, y, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. No, no hej, Lakuś, i co tam u ciebie?
Witam.
No w końcu poniedziałek.
No, wszystko dobrze. Właśnie czekam, ciekawe, co będzie na obiad tu u was.
Poniedziałek. O, no dzi- dzisiaj na obiad mamy pyszną tortillę.
A, super, proszę pani, ja chciałem Lakusia oddać tutaj do,
Mm.
No.
do przedszkola. Lakuś, myślę, że będziesz się dobrze bawił. E, no i pani się chyba zajmie nim, co?
Mhm.
Tak, pewnie, pewnie. Ja tutaj tylko dokończę rozmowę, przepraszam pana.
Się rozejrzę tutaj.
No i generalnie to...
Ja idę się bawić.
Hmm.
Generalnie to tutaj e, wy, wygląda sytuacja tak, że w mieście teraz już nawet mówili, o, o że są nowe portale Brawl Stars, w wiadomościach nawet to mówili.
Huśtawka. Jaka huśtawka?
E, i nie, nikt nie wie, gdzie są te dokładnie te po, e, portale Brawl Stars, ale chodzi o to, że postacie mogą tutaj wyjść na całe miasto i mogą tu robić co chcą i każdy się boi, bo nie wiadomo, jak one będą reagować.
Co? Co? Hmm. Kurczę.
Ale podobno już można je spotkać, jak chodzą tutaj.
Ale nowinka, słyszeliście to w ogóle jakieś portale z Brawl Stars? Ta pani coś mówi o portalach z Brawl Stars, ta pani przedszkolanka, ale super. Dobra, ja wezmę tutaj, odbieram Lakusia zabaweczkę. E, Okej, dobra, tutaj położę, żeby wiedział, bo on tutaj nie dosięgnie ogólnie z górnej półki. Dobra, wychodzę, wychodzę, jadę do siebie do domu. Lecę już do domku, okej, okay, zobaczę w ogóle, co tutaj słychać u mnie w domu. Jeszcze muszę odebrać ogólnie telefony, podpisywać na maile, e, no i jeszcze ponagrywać parę filmików na YouTube'a, dlatego teraz już szybciutko pędzę.
No.
Myślę, że łapeczki w górę.
No. Dobra.
Co tu się dzieje? O, Frania.
Dobra, G-Playka, to przychodź do nas jak najszybciej i zobaczymy, co będziemy musieli robić.
Fran... O.
Laki, jesteś! Posłuchaj.
A gadasz z Gplayką.
No.
O, czekajcie, a jeszcze, jeszcze Franiu powiem, bo tutaj chciałem nagrać film, a zapomniałem, że łapeczki w górę klikajcie i subskrypcję z dzwoneczkiem. W takim bądź razie, e, co, co Franiu chciałaś powiedzieć?
No, posłuchaj, bo sytuacja wygląda tak, że G-Playka do mnie teraz zadzwoniła i tak normalnie, ja nie wiem, przestraszona, roztrzęsiona, bo to było słychać nawet przez telefon, jak mi się telefon trząsł, bo ona się tak trzęsła ze strachu. Posłuchaj, e, no,
Co ty mówisz, ale co się stało, że, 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 że co się z nią stało?
G-Playka, G-Playka nie ma w domu, G-Playek, no ona, nie wiem, nie ma go w domu,
Kurczę, bo ja przesłucham... No?
Halo!
gdzieś się zgubił. Jesteś G-Playka, no, wytłumacz, co się stało Lakiemu, bo nie ma, że nie ma G-Playka, no i...
Cześć! Cześć, cześć! Kurczę! Kurczę, no po, Laki, powiem ci tyle, że tylko się G-Playek zgubił, nie wrócił ze szkoły i nie wiem, co mam robić teraz.
Co? Ej, czekajcie! Ej, przepraszam, Franie G-Playka. Ja widziałem dzisiaj ogólnie e, G-Playka, jak szedł e, sam po prostu i słuchajcie, przyjeżdżałem tutaj, dokładnie tutaj po ulicy od mojej strony domu i tam szedł. Widziałem go, nic się nie odzywał.
Serio?
Wołałem G-Playek, G-Playek, gdzie idziesz? A on nic, no tak jakby mnie nie słyszał.
Jeju.
Może miał muzykę założoną i słuchał sobie muzyczki.
No ja nie wiem, ale to mówię...
Musimy to zgłosić na policję chyba.
No koniecznie, bo mówię, że on że ze szkoły nie wrócił i ogólnie już go nie ma. Ile? Trzy godziny?
No, no tak, no z trzy, trzy, cztery godzinki już go nie ma, więc, więc chyba lepiej jest to zgłosić. Dzień dobry, dzień dobry panu. Witam, ja bym chciała zgłosić za, zagubienie mojego syna, ponieważ po lekcjach cztery godziny już go nie ma.
Nie ma? Naprawdę go nie ma?
Nie ma.
Dobra, ja szybko notuję. E, cztery godziny dzisiaj rano, tak?
Tak, dzisiaj rano go
Tak, dzisiaj, dzisiaj.
Dobra.
A ja dzisiaj, dzisiaj go o ósmej ogólnie widziałem przy torach kolejowych tam obok
ostatnio widziałam.
Dobra.
mojego domku. Proszę tutaj zanotować.
Dobra.
E, e, są, są takie w ogóle podejrzenia.
Zanotowane.
No dobra, to wszystko, to wszystko.
Dobra, ja włączam, ja włączam alarm.
No.
Będziemy go szukać.
Dobra, okej, dziękujemy.
Dobra.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
G-Playka, chodź, lecimy. E, ogólnie,
Lecimy, no.
Dobra, po- posłuchaj.
to, to, to co? Już zgłoszona sprawa?
To, to te portale, nie, to, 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 to jest straszne, ja nie wiem, no my się tam musimy udać do tych portali, bo tam nie wiadomo, co się stanie.
Słyszysz to?
Jeszcze kogoś wezmą tam do tych portali, schowią z tego świata, bo oni normalnie mogą tu wychodzić.
Co? O portalach mowa. Ty.
No więc ja nie wiem, musimy tam się przejść, sprawdzić to wszystko całą policją, nie?
Chodź, G- G-Playka.
I tak, co się stało?
Ej, nie, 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 nic, nic, nic. O kurczę, ja już wiem, ja już wiem, gdzie G-Playek jest. Chodź, sami to zrobimy. Pojedziemy, pojedziemy tam, gdzie są ogólnie portale. Wiesz, gdzie są te portale do Brawl Stars? G, G, G-Play, G-Play ci nic nie mówił, że gra w takie gierki Brawl Stars i w ogóle, e, no...
No.
Właśnie tu gdzieś są takie portale dotyczące tej gry. No musisz gdzieś wiedzieć, przypomnij sobie, na pewno gdzieś one tutaj są. Jadę właśnie do swojego kolegi, dużego, najlepszego kumpla. Duży, duży jesteś? Halo, ej.
No, siemka, Laki, siemanko. Ej, słyszałem, właśnie mówiliśmy przez telefon, że Gplay się coś zgubił, co nie?
No, no, zgadza się. Słuchaj, mamy problem, no nie wiemy, gdzie on jest.
Kurczę, wiesz co, ja słyszałem o tych portalach dzisiaj.
Yy, co nie? Są takie
Portale tutaj w mieście, wiesz, gdzie one się znajdują? W kościele, na, tele, na terenie kościoła gdzieś.
Gdzie? Ty, słuchaj, ale wiesz, że całkiem możliwe, że właśnie tam jest G-Play, bo wiesz, że G-Playek lubi grać w Brawl Stars i lubi tak sobie po prostu grać po prostu z postaciami z tymi.
Musimy tam szybko zmykać. No, no właśnie wiem i dlatego chcę się tam szybko wybrać, bo, bo im dłużej czekam.
O, Rody!
Siema, siema chłopaki.
O, siema.
D- d- c- Co wy tu porabiacie? Jaka jest akcja? Co wy tak gadacie?
No lecimy, lecimy do kościoła szukać portalu z Brawl Stars, wiesz?
No, lecimy.
Serio? No to dobra, to mogę z wami?
No, chyba tak. Chyba tak, to lecimy.
Ta, pewnie.
Dobra, wsiadam na pakę, jedziemy.
Musimy się rozdzielić.
To posłuchajcie, się rozdzielmy. Gruby i, i ja to może my się zajmiemy tu środkiem kościoła, bo to jest ogromne tutaj. A Laki, może pójdziesz tam na tył, do, do, na, na tył kościoła, co?
No dobra.
Czy nie? Czy jak robimy?
No dobra, no to tak możemy zrobić. Ja idę na tył. Dobra, chłopaki, to rozglądnijcie się tam w środku. O kurczę, ale dziwna sprawa.
Dobra.
No musimy, musi gdzieś tutaj być. Halo, G-Playek! E, może tutaj gdzieś są te postacie z Brawl Stars? Ja, to by było bardzo zdziwiająca sprawa. Zdziwiłbym się, jakbym zobaczył tutaj portale albo w ogóle postacie z Brawl Stars tej gierki. Uuu, ale tutaj trochę, trochę jak, jak kościół, tereny kościoła, to tutaj myślicie, że gdzieś na pewno są te portale do Brawl Stars? Nie, no myślę, w ogóle ja w ogóle nie widzę ich. Nie wiem, gdzie one są. Czekajcie, o, to jest jakiś bunkier. Co to za bunkier? Chwila. O kurczę, ale dziwna sprawa. Może, może to tutaj coś jest? Ej, zobaczcie tylko. <gasps> Slime, wskakujemy czy nie? Napisać, napiszcie w komentarzach teraz, czy wskakiwać, czy nie. Dobra, uwaga. O, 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 wskoczyłem, odbijam się, odbijam się, juhu, ale super trampolina, chcę jeszcze raz. Ja cię chcę jeszcze raz, normalnie. O, widzicie to? Czy to to ja? Czy to są te postacie, po, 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 po portale z Brawl Stars? Wow, wow, o kurczę, co one tutaj wyrabiają się. Dobra, w takim bądź razie, yy, wiem się, które wybrać pierwsze, ale na początku chyba pójdę do żółtego w ogóle. To jest bardzo dziwne. Czy tutaj są w ogóle te postacie z Brawl Stars? Bo ja nie widzę w ogóle tutaj żadnej gry, nie ma żadnych postaci, a nie wiem w ogóle, co to za portale, tylko słyszałem, że są jakieś z Brawl Stars. Dobra, zobaczymy, co tutaj w nich jest. Wow, a gdzie ja jestem? Jak tu, jak tu bogato, wszędzie, wszędzie tyle złota. O, a ty kim jesteś?
Witam cię, witam cię w moim świecie tutaj, w świecie Brawl Stars, moim, w moim własnym świecie. Tutaj może y, chciałbyś się w coś zabawić, czy nie?
Co, że konkurs? Konkurs masz tutaj?
W konkurs, właśnie w konkurs, no.
Jest... O ja cię oczywiście, że chcę. To jest, to jest post... Tutaj mam, widzę złota, muszę zdobywać złota, tak?
Tak, musisz zdobywać złoto i, z- i zepchnąć mnie z tej platformy i wygrasz wtedy ten, tą gierkę i możesz przejść dalej do innego portalu.
A, przepraszam. O, wow.
O!
O kurczę, ale pan jest dobry.
Sorki!
Ciup. O, jeden, jeden zero dla pana. Dobra, wygrał pan, ale te złoto, co ja wygram, przepraszam, tutaj brał udział w ogóle w tych zawodach e, taki mały chłopczyk z czerwonymi słuchawkami.
Był tu właśnie przed chwilą i wygrał, wygrał ze mną i przeszedł dalej do kolejnego etapu, no. Ale, ale on był bardzo dobry, kurczę, on, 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 on tam ostro gra w te Brawl Stars właśnie widziałem ostatnio.
No, ostro gra, ostro gra w Brawl Stars, dlatego ja teraz też muszę popisać się. Pan zobaczy, pan zobaczy. O kurczę, o kurczę, pana się nie da trafić, pan jakiś e, niezniszczalny chłop jest, o kurczę, chłop ze skali, no, ze skały. Normalnie ja cię, proszę pana.
Wow.
Jest, jest, ole...
A! Już prawie.
Ale pan utrzymał pozycję dobrą, ale pan dobrą pozycję utrzymał.
Ech. Uh!
Wow, dobra, może pana trafię w końcu. Uwaga, i czy będzie jeden jeden, jeden i uwaga, i jest! Udało się!
A, kurczę, spadłem.
Jeden, jeden! Uwaga, je...
Wygrałeś ze mną.
ale super, dobra, ja muszę teraz szybko, ja tutaj nie przyszedłem grać i brać udział w konkursie, tylko przyszedłem odzyskać G-Playka.
Ajajaj.
Kiedy w końcu wygram ten konkurs?
Teraz musisz mnie zepchnąć i wygrasz teraz ten konkurs.
Dobra, to już i hyc, i szybko, i pał, i jest, jest!
A!
Udało mi się, przenieś mnie teraz do innego, do innego portalu mnie przenieś.
Dobra, wygrałeś.
Wow, wow, wygrałem jedną konkurencję, ale dalej się nie dowiedziałem, gdzie jest G-Playek. Czekajcie, czekajcie, on coś mówił o, o czerwonym kwiacie, co wybucha. Już jestem blisko, bo tutaj jeden z panów powiedział, że e, zielony to jest tak naprawdę kolor, w którym na sto procent był G-Playek, bo wcześniej tam tak byli niepewni e, tutaj postacie te, ale w tym kolorowym, tym kolorowym mnie zastanawia, co tam może być. Kurczę, a może bym poszedł tam od razu do tego kolorowego? No nie wiem, zobaczymy. Wskoczę na razie do zielonego. Ciup. Wow, kogo ja tam widzę? O nie! O, G-Play!
Dzięki, dzięki za wspólną gierkę. Ja lecę dalej, okej?
O, G-Playek!
No, możesz lecieć dalej. Powodzenia.
Ej, G-Playek!
Dzięki.
Ej, G-Playek, stój! Ej, stój, G-Playek, G-Playek!
E, stój, stój pan.
O!
Gdzie pan idzie?
No jak to gdzie? Ja, ja idę do, do tutaj, do tutaj tego małego chłopca, do G-Playka idę, proszę pana, proszę mnie puścić.
Gdzie pan idzie? No nie, nie wolno, nie może pan iść. Musi pan tutaj kolejną konkurencję e, wygrać, żeby, jeśli chce pan przejść dalej.
O! Wow, teleportuje się. Co tam na górze jest? Wow, proszę pana!
No.
O kurczę!
Proszę posłuchać. E, tutaj z góry polecą diamenty. Pan będzie musiał się szybciutko teleportować. Ja panu tutaj dam jeszcze enderperły.
I tylko mogę, i tylko mogę enderpearlami się poruszać i kto więcej diamentów znajdzie, znajdzie?
Tutaj ma pan więcej. Tak. Dokładnie. Jeśli znajdziesz więcej diamentów ode mnie, przepuszczę pana.
Dobrze, ale proszę jeszcze jabłuszka, jabłuszka mi proszę dać, bo ja potrzebuję więcej życia e, i wtedy będziemy się teleportować.
Jeśli nie,
Wow, dobra, to ja diamenty jestem dobry, w poszukiwaniu diamentów naprawdę jestem dobry. Dobra, zaczynamy tą przygodę, wow, zaczynamy, już się nie mogę doczekać. O, więcej jabłuszek, dobra, to ja więcej... To już, to już się zaczęło, to już się zaczęło.
zaczynamy.
Diamenty z góry przysypane, dobra. To, to nie można tak naprawdę, można tylko się perełkami poruszać, dobrze. O kurczę, ale jestem, ale jestem szybki, kto będzie pierwszy?
Dokładnie.
I tak G-Play z panem wygrał, tak?
No tak, wygrał ze mną. A patrz, jak ja jestem szybciutki, patrz, jak ja się poruszam.
O jocie!
Ja normalnie jestem jak struś pędziwiatr.
Struś pędziwiatr, normalnie ja tutaj widzę, jak pan szybko lata. Ja normalnie, ja normalnie muszę poczekać, bo aż normalnie życie musi mi się wy, wygenerować jeszcze więcej życia. O, o, widzę tam jeszcze dużo diamentów. Czy to kolejna tura kapie z nieba, czy mi się wydaje?
O, tam też jest. Tak, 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 już zaraz powinna druga tura polecieć.
Już leci z góry następna tura. Kurczę, ile tutaj tur? Ile ja mam tak wygrać, proszę pana, zebrać diamentów?
No, tu, jeszcze, tu jeszcze chwileczkę czasu zostało.
Tu jeszcze trochę czasu zostało.
Wow, dobrze, w takim bądź razie to niech pan się pochwali, ile, ile ma, ma pan. Na pewno pan ma pan mniej. Ja mam chyba już z pięćdziesiąt, a pan to ile ma?
Naprawdę, ja mam trzydzieści sześć.
Ja cię nie wierzę, to może mi się uda wygrać.
A gra się, a gra się kończy, jak się zdobędzie cały stak diamentów i szesnaście.
Może mi się... O, o kurka wodna, muszę być pierwszy, proszę pana, muszę być pierwszy, teraz biorę się do dzieła, bo już się nie mogę doczekać, kiedy zobaczę G-Playka. G-Playk się zgubił, o, kolejna tura, kolejna tura.
Kolejna tura, następna.
Będę pierwszy, będę pierwszy, jest, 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 udało się.
Ja już mam cały stak.
Udało się, jest, wygrałem, proszę pana, już po, już po konkursie wygrałem, woohoo!
Już pan ma? O, niech pan nie rzuca diamentami.
Dzięki, dzięki.
Te diamenty może sobie pan zatrzymać. Dla siebie, dla rodziny.
Wow! Dzie- Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. To ja lecę, lecę do następnej konkurencji, do następnego portalu, bo, bo G-Play tam mnie czeka, to...
Miłego dnia życzę.
Gdzie napiszecie, byście poszli? Ja bym poszedł do kolorowego. Na pewno, że do kolorowego. G-Play na pewno gdzieś tutaj jest. Tutaj na pewno, wydaje mi się... O! Wpadłem do lawy. Wow! Kurczę, jakie to są dziwne, dziwne stworzenia. One pilnują tego portalu, ja szybko muszę wskoczyć. Wow! Go! O, halo. Halo, gdzie jestem? Halo, co się dzieje?
No, witam, witam.
O!
Pan do następnej konkurencji, tak?
O, pan do następnej, albo panda do następnej konkurencji. Witam pani pando.
No witam, no witam, no witam.
Znaczy nie pani, panie, panie w sumie pando.
E, więc tak.
No to co, o co chodzi? Tutaj jestem do portalu i proszę pana, szukam takiego małego, drobniutkiego chłopczyka e, w takich czerwonych słuchawkach.
A był tutaj przed chwilą, właśnie mnie pokonał i już poszedł na główną arenę.
Tu się schował? A, już myślałem, że tu się schował, szukam go gdzieś, może tutaj gdzieś się schował, bo czerwony by mu pasował do słuchawek. Dobra, w takim bądź razie ja bym chciał wygrać tą, ten, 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 ten teleturniej konkurs. Co tutaj, na czym to polega?
Dobrze. E, polega to na tym, że musimy latać i musi pan zdobyć, kto pierwszy szybciej zdobędzie sześć flag. One są tutaj w tym całym mieście rozłożone. Kto zdobędzie pierwsze sześć fla-, y, trzy flagi, przepraszam, trzy flagi, to będzie mógł się od razu udać na główne, do głównej siedziby, tam gdzie jest turniej.
Widzę flagi, zaczynamy! Proszę siadać, proszę siadać, lecimy!
Dobra, zaczynamy.
Wow, start! To pierwszy, ten lepszy! Uwaga, uwaga, jest!
Ja to wygram.
Ja to wygram, proszę pana, pani Pando, pana, pan, pan, panie Pando, w sumie, uwaga, uwaga, teraz trzeba zwolnić i trzeba idealnie w ogóle pod chorągiewką się pół... Jest! Udało mi się przelecieć, może lepszy wgląd zrobimy na to. Wow, mam już jedno, ha, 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 a panda pewnie jeszcze...
Ja mam też już jedną.
Oż ty pando, cwaniak.
Już zdobyłem wcześniej tam. No, musi się pan pośpieszyć.
O kurczę. No to ja szybko się spieszę, ja szybko się spieszę, tutaj od razu y, tą zaczepiam, tą zaczepiam flagę i od razu lecę do głównego y, momentu tego usytuowania. Widzę tam kolejne flagi i widzę już ten... O, jestem, jestem już w zamku, o, jest zamek, jest zamek, jest zamek, widzę, widzę, gdzieś tutaj muszę wylądować, bo tu jest główna cent...
No to wygrał pan, powodzenia.
Główna centrala, o, dziękuję. Już lecę nad zamkiem, to już chyba koniec, wygrałem już konkurencję, widzę, co tu coś tutaj się dzieje. Uwaga, ląduję! Uwaga, uwaga, proszę. Co tu się dzieje?
Uuu, jest!
Uhu!
Co tu się dzieje? Co tu, proszę pana?
Uhuhuhuhu! Siemanko, siemanko, Laki.
Ty, siema Gplay, co ty tutaj robisz?
Haha. Wiesz co, wiesz co się, wiesz co się stało? Normalnie wygrałem konkurs teraz w, w grę Brawl Stars. Byłem pierwszy na arence, wygrałem z tymi wszystkimi postaciami. Widzisz, tutaj są takie duże postacie i teraz będę, będę dostanę nagrodę.
<gasps> Ja cię...
Pierwszą nagrodę.
Co ty dajesz? Normalnie super się cieszę! Wygrałeś pierwsze miejsce! Wow, gratulacje!
Juhu!
Wszyscy ci, wszyscy cię klaszczą w ogóle!
Ohohoho!
Ej, słuchaj, ale twoja mamusia i twój tatuś się martwią o ciebie. Ja ci specjalnie przychodziłem te portale, żeby ciebie odzyskać. Chodź, Gplay, już musimy uciekać do domu.
To szybko, szybko, bo będą się martwić o mnie.
Ale gratulacje w ogóle, że wygrałeś.
Dzięki, dzięki.
W końcu cię mam!
Uuu!
Gplay, kurczę, cały czas grałeś tam w Brawl Stars, to jest niesamowite, no ale mama się o ciebie martwi.
Kurczę, no dzięki, Laki, że mi uratowałeś stamtąd, ale ja sobie cały czas tam grałem, więc było spoko.
A, grałeś sobie, dobra, ty czekaj, bo tutaj czeka nas jakaś misja jeszcze, żeby przedostać się jeszcze wyżej. O, chodź tutaj, bo tutaj w kościele właśnie y, wbiłeś tutaj, gdzie są te portale, a już musisz z nich wyjść.
Jestem. Wow!
Uuu, dobrze rzucasz tymi enderperłami.
Jestem, jestem. No kurczę, dzięki, dzięki ci, Laki. Oj, następny raz muszę ci, o tobie się odwdzięczyć, wiesz?
O, no dobra, nie ma sprawy, chodź, lecimy już, ważne, że cię uratowałem i przestałeś w końcu grać.